Cześć moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy o strategii na zarabianie pod esencję, a dokładnie wersja endgame'owa dla buildów, które mają już 20-30 milionów DPS-a. Jak sama strategia działa? Począwszy od samych skarabów. Używamy Essence Scarab of Ascent, po to oczywiście, żeby podnieść sam tier skarabów na mapie. Bardzo ważne Essence Scarab of Calcification. Działa w taki sposób, że wszystkie rare'owe potwory, które naturalnie wystąpiłyby na mapie, zostają zamknięte w esencjach, co będzie łączyło się zaraz z drzewkiem do atlasu, który pokażę. No i ostatnie dwa skaraby to podwójne Scarab of Adversaries, po to, żeby dodać jeszcze 4 paki rare'owych potworów, które również zostają zamienione w esencję. Następnie na atlasie wybieramy Crystal Resonance i sama ta notka działa w taki sposób, że wszystkie esencje, które podniesiemy na mapie, dokładnie uwolnimy na mapie z tych rare'owych potworów, ich modyfikatory zostają dodawane do ostatniego bossa na mapie. Tutaj warto zauważyć, dlaczego te 20-30 milionów DPS-a było potrzebne, z racji tego, że te bossy będą podbite do takiego stopnia, że będą miały ogromną ilość życia i zdawały ogromne obrażenia, także zależy nam na tym, żeby jak najszybciej je zbić. Dodatkowo podbijamy jak najbardziej szanse pod skaraby, bierzemy również ambush skaraby i harbinger skaraby, większa szansa i podbijamy modyfikatory na samej mapie. Tutaj wybór mapy też jest bardzo ważny. Próbowałem na Crimson Temple, nie polecam z racji tego, że sam boss się za często teleportuje, nie możemy go kajtować, nie mamy za dużo miejsca. Mój wybór padł na Dunesy z racji tego, że sam layout jest otwarty, także sama mapa zajmuje nam bardzo mało czasu. A ostatni boss nie zadaje elemental damage'a, zadaje tylko physical damage i mamy bardzo dużo miejsca na kajtowanie go, także upraszczamy tego bossa do granic możliwości tak naprawdę. Wystarczy dobrze pokajtować i nawet z tymi na przykład 12 modyfikatorami od esencji jest to jak najbardziej do zrobienia. Słyszałem również, że ponoć na mapie Volcano ostatni boss nie atakuje. Możecie to sprawdzić, ja niestety nie miałem na to czasu, ale Dunesy działają jak najbardziej dobrze. Na map device craft wybieramy oczywiście Essence. Jeśli chodzi o rolowanie map, ja osobiście nie używałem koruptowania, nie próbowałem robić 8 modów i więcej i tak dalej, i tak dalej, z racji tego, że podbicie delikatne tego pack size'a nie było dla mnie wystarczająco warte tego, żeby dokładać jeszcze czasu na każdą mapę. Chyba że macie już turbo dobry build za Mirrora, wtedy jak najbardziej nie ma problemu, ale wtedy myślę, że macie lepsze strategie do zarabiania.
Przechodząc teraz na breakdown taki, na rozłożenie, jak dokładnie wygląda to kosztowo i ile zarabiamy. Essence Scarab of Calcification kosztuje około 65 chaosów, Ascent 7 chaosów, no i adwersarze, każdy jeden kosztuje około 2, jeśli kupujemy w większym bulku. Także pod względem skarabów każda mapa to jest 76 chaosów. Sama mapa, tutaj biorę pod uwagę Chisele i ewentualny reroll chaosem, to średnio wychodzi około 3 chaosów. No i Atlas Craft Essence 3 chaosy, także daje nam to łączną wartość 82 chaosów na mapę. W moim przypadku podczas jednej godziny udawało się zrobić 10 map, także przez 4 godziny tych map zrobiliśmy 40. Ogólny koszt to 3280 chaosów, czyli na Divine około 21-22, dokładnie 21,87. Zwrotu mieliśmy 10 350 chaosów, czyli 69 Divine'ów, a profit, czyli po odjęciu naszych kosztów map, to było 7070 chaosów, czyli 47 Divine'ów w 4 godziny, co daje nam oczywiście zwrot na godzinę 17 Divine'ów lub samego profitu, patrząc pod tym względem prawie 12. Co jest ważne, ten profit i zwrot na godzinę uwzględniają sprzedaż, jeśli byśmy chcieli zrobić na przykład na TFT albo przez Wealthy Exile. Nie biorą pod uwagę tego, że wystawiamy same esencje w grze według ceny bulkowej. Patrząc na to, możemy dodać na spokojnie 20% do tego, także możemy liczyć samego profitu nawet około 15 divine'ów. Tylko oczywiście zabiera to nam również czas, ale jeśli możecie sprzedawać esencje osobno, własnoręcznie zamiast sprzedawać cały stash, no to ten profit oczywiście będzie o wiele, wiele większy. Zgaduję, że przy przechodzeniu na niższe tiery może być to około pod względem profitu 8-9 divine'ów na godzinę. Dodatkowo patrząc na Wealthy Exile, tutaj jest breakdown ostatni mniej więcej półtorej godziny. Oczywiście Divination Scarab jest obecnie na najwyższej cenie. To jest ten skarab, który wcześniej kosztował 34 Divine, bo był używany do tych najbardziej broken strategii. Oraz trafiliśmy dwa trupy, które mają 20% szansy na wykraftowanie dodatkowego itema z Necropolis. Podczas kilkunastu godzin farmy Crimson Temple nie spotkałem się z nim ani razu, także bardzo możliwe, że ten trup jest przypisany po prostu do mapy Dunes, co jest oczywiście kolejnym powodem, dla którego ta mapa byłaby tutaj świetnym wyborem. Jest to dodatkowy zarobek, który jest oczywiście bardzo miły. Jakby nie patrzeć, dwa diviny, nawet z tego, co widziałem, 2,5 divina za sztukę. Jak widzicie, tych Deafening Esencji jest bardzo dużo i tak jak mówię, to jest ostatnich mniej więcej półtorej godziny. Patrząc na to, że tych mapek zrobiliśmy 40, to również dajemy Polaric Invitation oraz Incandescent Invitation. Oczywiście, jeśli wasz build lepiej sobie radzi z etherowymi alterami, również możecie je wziąć, nie ma tutaj żadnego problemu. Jeśli chodzi o dodatkowe wskazówki, to bardzo polecam Soul of Abberath z podbiciem pod Unaffected by Burning Ground. Z racji tego, że kiedy ten boss będzie miał już te wszystkie esencje na sobie, Będzie tworzył Burning Ground pod sobą. Dostajemy od samego bossa exposure i zmniejszenie resistów na każdy element, plus sam Burning Ground sprawia, że nieważne, ile mamy recovery, energy shielda czy życia, będzie bardzo trudno się utrzymać. Także samo to, że Burning Ground na nas nie wpływa, daje nam o wiele więcej przeżywalności. Oprócz tego zobaczyłem, że sam movement speed nie ma zbytnio sensu z racji tego, że tych esencji na samej mapie jest bardzo dużo i poszedłem bardziej w Topaz Flaska oraz Sapphire Flaska, żebyśmy podbili max resy. Przez to, że latamy przez 80% max resów, ginąłem o wiele mniej. Pod koniec już przez ostatnie 2 godziny spaliłem tylko jedną mapę, ale to też przez źle wyrolowane mody. Ale na pewno ten resistance jest o wiele ważniejszy niż movement speed, także to jest coś, co możecie również wprowadzić do swojej strategii. Z informacji to już wszystko. Zapraszam na pełen showcase mapy, żebyście zobaczyli, co i jak, ile czasu sama mapa wymaga i jak wygląda trudność. Moja postać ma na chwilę obecną około 36 milionów DPS-a w tym wariancie, 71 tysięcy Effective Health Pool i 10 tysięcy Energy Shielda. Wszystkie resisty skapowane, także da to wam pewien pogląd. Tylko pamiętaj, nie, żeby najpierw zrobić wszystkie esencje i potem bossa na końcu, bo on zbiera wszystkie esencje, które zabijasz. I z Dinosów leci trupek, ten, który daje szansę na wykraftowanie jeszcze jednego takiego itema. A on stoi 2, 4 Divine, z tego co widziałem, dropnął już dwa razy. Także też spoko, nie? I pewnie leci szybciej ode mnie, więc z tego zarobku powinieneś mieć więcej niż ja, nie? No tak czy inaczej, 15-17 Divine'ów to jest całkiem, całkiem C. I to bez ceny bulka, nie? Tylko pytanie potem, czy będziemy chcieli to sprzedawać osobno i się bawić w marketera, czy sprzedać w bulku na TFT wszystko, dostać od razu kasę do ręki, tylko że 20%, znaczy nie zrobimy 20% więcej oczywiście, ale od razu można lecieć dalej.
Running out of room at the corners.
Co się dzieje na tej mapie?
I must have time to gather more.